Transport zostanie zakłócony z powodu zakażenia. Znowu Najświętsza Maryja Panna przychodzi do nas, aby przekazać pilne ostrzeżenie poprzez katolicką jasnowidzącą Światło Marii de Bonille. To ważne ostrzeżenie zostało jej objawione dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Chociaż wiemy, że jesteśmy pod opieką Matki Bożej i naszego Ojca Niebieskiego, są w tym ostrzeżeniu szczegóły, które należy przekazać jak największej liczbie osób jak najszybciej. W tym ostrzeżeniu Matka Boża prosi nas o modlitwę za dziesięć krajów, które ucierpią z powodu działania natury, ostrzega przed nową chorobą, jak się zacznie, oraz pokazuje dwa sakramentalia, które powinniśmy mieć dla naszej ochrony. Ważne jest, abyśmy tylko poznali, co nas czeka, będziemy mogli się obronić. Teraz proszę, wsłuchajcie się w przesłanie Matki Bożej do końca. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, przyjmijcie moją miłość i moje błogosławieństwa. Wzywam każdego z was do refleksji nad własnymi czynami i wyborami. Mój boski Syn prosi was o odnowę wewnętrzną i jest pilne, abyście się nawrócili teraz. Wzywałam do tego wiele razy, ale wielu nadal nie słyszało. Niestety, wielu z was nie chce posłuchać, ignoruje moje prośby i nadal oddala się od mojego boskiego Syna. To nieposłuszeństwo przyniesie jedynie więcej cierpienia ludzkości. Brak zrozumienia tej generacji polega na niepodążaniu za drogą mego boskiego Syna. Umiłowane dzieci, pozostańcie w gotowości duchowej, żywcie się dobrze, ochraniajcie się duchowo, przyjmujcie mojego boskiego Syna właściwie przygotowani, pragnijcie dobra naszym braciom i praktykujcie dobro w każdym momencie. To konieczne, ponieważ jesteście ciągle atakowani przez diabła i jego zwolenników. Wiara musi być mocno wzmocniona i niezachwiana, abyście nie ugięli się pod próbami codzienności. Drogie dzieci, zaraza zbliża się coraz bardziej, aż dotrze do jak największej liczby ludzi. Zaraza charakteryzuje się szybkim rozprzestrzenianiem, co spowoduje zakłócenie transportu powietrznego oraz wszelkich środków transportu zbiorowego z powodu tego zarażenia. Zalecam używanie oleju z dobrego Samarytanina i nagietka, aby powstrzymać rozprzestrzenianie się tej zarazy, gdyż dotrze ona do wielu moich dzieci. Rozpocznie się od gorączki i osłabienia organizmu, kaszel będzie silny, a potem pojawią się małe rany na skórze, które później staną się większe. To będą objawy tej zarazy. Jest to odmiana trądu, która dotknie wielu moich dzieci. Zaraza będzie postępować, aż całe ciało będzie dotknięte. Dlatego należy szybko podjąć środki ostrożności, które wam zaleciłam w boskich przesłaniach. Dzieci mojego serca, konflikt nadciąga, a przygotowania do niego rozwijają się na wielką skalę, pomimo większości moich dzieci.
Ludzkość doświadczy gorzkości tej tragedii, gdzie będzie głód i większa przemoc wobec ludzi. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, wielkie kataklizmy naturalne następują po sobie na całej ziemi. Elementy nie czekają i dalej oczyszczają ludzką istotę w różnych miejscach, aby oczyścić tak wiele grzechu, który ludzkość sprowadza na ziemię. Ogromne zdziwienie człowieka, patrząc jak potężne narody dysponują artefaktami, których nigdy wcześniej nie użyto, a nauka jest złączeniem zła. Ukochany mój anioł pokoju cierpi, widząc i czując brak miłości tej generacji, która zdeformowała samo słowo miłości, nadając mu egoistyczne znaczenie, poczucie posiadania, zainteresowania, rozwiązłość i pychę. Miłość w rodzinach podlega wygodzie. Miłość w parach jest podporządkowana wyższości i egoizmowi. Miłość do braci uwięziona jest w dążeniu do pierwszego miejsca. Miłość została zdeformowana przez interes i materialne zaćmienie. Dlatego wołam dzieci, aby zachowywały miłość do Boga i bliźniego, tak jak miłują same siebie. Miłość utrzymuje płomień mojego boskiego Syna w was, a z braku niej mój anioł pokoju cierpi dla ludzkości. Módlcie się, dzieci, ziemia nadal się trzęsie w różnych miejscach. Módlcie się za Chiny, Tajwan, gdyż doświadczą silnych ruchów ziemi. Módlcie się, dzieci, o Chile, Ekwador muszą być gotowi, ponieważ ziemia mocno się zatrząśnie. Hiszpania również będzie cierpieć. Uwaga, pilne ogłoszenie. Przeżywamy obecnie chwilę strachu i niepewności. Proroctwa się spełniają. Nadchodzą trudne dni, które dotkną nas wszystkich. Dlatego bardzo ważne jest, abyś się chronił przed tym wielkim złem, które nadciąga. Mam dla ciebie specjalną niespodziankę. Księga Potężnych Modlitw Matki Boskiej jest teraz dostępna. Ta książka elektroniczna to unikalny skarb, który już odmienił życie ludzi na całym świecie, pomagając tysiącom osobom przygotować się na ważne chwile pod błogosławieństwem naszej ukochanej Matki Boskiej. Teraz wzbogaci również Twój duch i przygotuje Twoje serce. Dzięki cudownym modlitwom poczujesz opiekę i pokój Matki Boskiej. Kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz teraz. Bądź szybki, bo udostępniono tylko kilka linków. Nie przegap tej okazji. Módlcie się, moi dzieci, módlcie się, bo czas jest bliski. Nastąpi kolejny atak w ciszy. Módlcie się, moi dzieci, módlcie się w obliczu tak wielkiego zła, które zakorzeniło się w ludzkości. Módlcie się, moi dzieci, módlcie się za Meksyk, Stany Zjednoczone i kraj wspomniany w Fatimie. Te ziemie mocno się wstrząsnęły.
Módlcie się również za Australię, Nikaraguę i Kostarykę. Ich ziemie zostaną wstrząśnięte. Narody prowokują się nawzajem, co spowoduje globalny konflikt. W obliczu zamieszania jedno z narodów wyprzedzi wydarzenia i niepożądane wydarzy się. Jak wiele bólu, jak wiele lamentu, jak wiele cierpienia z powodu nieposłuszeństwa moich dzieci. Nie wyobrażacie sobie strasznej próby, którą przyciągnie sobie ludzkość. Będą to boleśnie doświadczenia. Istnieje część ludzkości, która przechowuje mojego boskiego Syna w swoim sercu, a druga część obraża go aż do sakrilegium. Nadeszła choroba duchowej odmowy i rozpoczyna się prześladowanie. Bądźcie czujni, aby nie ulec pokusom zła. Relikwie chrześcijaństwa zostaną zbezczeszczone przez hordy diabła. Dzieci, zachowajcie wiarę, nadzieję i miłość do waszych braci. W najbardziej nieprawdopodobnych momentach dziękujcie i módlcie się, będąc bardziej miłosierni, bardziej braterscy i bardziej mojego boskiego Syna. Nie bójcie się. Kroczyć pewnie, ponieważ legiony aniołów będą was chronić pod dowództwem Archanioła Michała i ta Matka, wysłuchując błagań każdego z was. Będziecie mogli odczuć moją obecność. Mój boski Syn was pociesza, daje wam ostrzeżenia i znaki, abyście mieli pewność, że zawsze będzie przy swoich dzieciach i zawsze je chroni. Mój boski Syn da niebiański manę, abyście nie musieli oddawać się w diabelskie ręce w poszukiwaniu pokarmu. Zachowajcie zawsze wiarę. Mój boski Syn nie dopuści, aby ziemia została zniszczona. Działać będzie i swoją mocą położy kres szaleństwu ludzkości. Błogosławię was. Kocham was. Nie bójcie się świata, ale bójcie się obrażać mojego boskiego Syna. Wasza matka, Maria. Ważne jest, aby zaznaczyć, co dodaje nam jasnowicka Luz de Maria. Nasza matka ostrzega nas przed poważnymi konsekwencjami braku miłości. Kiedy dobro jest nieobecne, zło opanowuje ludzi i zobaczymy coś, co wcześniej wydawało się niemożliwe. Udawana miłość tylko przynosi cierpienie. Niepewność przyszłości może podważyć naszą wiarę, jeśli jest ona tylko powierzchowna. Niebo zachęca nas do umocnienia naszej wiary i poszukiwania głębszej duchowości. Wiedza jest cenna, gdy jest używana dla dobra, ale gdy jest używana, aby się wyróżnić spośród innych, osłabia naszą wiarę i oddala nas od właściwej drogi. Musimy poznać Chrystusa, aby uniknąć tego, co nas od Niego odciąga. Poznanie Chrystusa zbliża nas do Niego i do naszej duchowej Matki.
Jako troskliwa matka zatroskana o swoje dzieci, Maryja Matka Boża radzi nam, abyśmy przygotowywali się już teraz, używając oleju dobrego Samarytanina i nagietka, aby stawić czoło nadchodzącym chorobom. W końcu zawsze zwycięża Chrystus, a niepokalane serce Maryi zwycięży. Musimy również spełnić naszą część. Bądźmy ludźmi wiary, nadziei i miłości, narodzonymi z miłości Trójcy Świętej. Amen. Ważna uwaga. Niektórzy pytają, dlaczego Matka Boża tak często powtarza prośbę o modlitwę za kraje. Odpowiedź jest trudna do zrozumienia, ale prawdziwa. Wiele proroctw jest warunkowych, co oznacza, że możemy je zmienić, zmniejszyć ich intensywność lub nawet uniemożliwić ich wykonanie poprzez naszą modlitwę i pokutę. Dlatego Matka Boża uparcie wspomina o krajach. Ponieważ te wydarzenia zdarzą się tylko wtedy, gdy będzie nadal brak miłości, wiary, nawrócenia i modlitwy. Wszystko może być zmienione. Na tym kanale już opublikowałem wideo wyjaśniające, jak samemu przygotować olej dobrego Samarytanina. Kliknij tutaj i obejrzyj teraz. Nie zapomnijcie udostępnić tego ważnego wideo.